Jo, siemano, z tej strony Filox.
Filip.
W dzisiejszym odcinku sobie zagramy w BMX 2. Jeżeli filmik wam się spodoba, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę. Oczywiście to idzie jako ocena gierki. W tej grze chodzi o to, żeby robić różne triki, wygibasy.
Wygibasy.
Jest ze mną Michu.
Siema, to jest moje konto.
No, to jest jego gierka oczywiście. Widzę, że ma fajnego BMX-a zrobionego. Dobra, to się nim karniemy akurat. Może mu jakiegoś...
A ja go widzę.
A, ta, on Minecrafta będzie łoił. Dobra, łapiemy tak. O, widzicie, na...
Prawie nie ma.
Zapomniałem, jak się w to gra. Nie dziw się.
<laughs> Jeszcze. No, od początku.
Dobra, udało się backflip.
Ja maksymalnie do tej mapy doszłam. Nie da się, nie da się dalej. Jak ktoś ma hulajnogę, jest dalej, to to jest prawdziwy, nie wiem.
Dobra, jedziemy po ścianie. Hopa, widzowie, lecimy.
Filox wie, jakie trudne, jakie trudne.
Hop, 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 hop. O nie, widzowie! Byśmy spadli. Hop, o, hop, hop.
Nie mogę.
Backflip. Jest, udało się, udało się, udało się, udało się, udało, byle teraz nie... Nie!
I Filox spadł.
I spadliśmy. Ale halo widzowie, idź.
Idę.
Nie zwracajcie uwagi. Dobra, drugi. I następny. Hop, hop, hop. Hop. Dobra, mamy trzy pod rząd. Ło, widzowie! Co to było? Obróć go! Hop, hop, hop. O, ściana, widzowie. Opa, raz. I robimy beczkę. Hop.
I flipa!
Hop od ściany i spieprzyłem. Ale osiągnięcie dostałeś.
Jakie? Takie plus 5?
Mhm.
Yeah.
Zobacz, hop, hop.
Nowa mapa.
I na brąz, znaczy na srebro. Ci tą mapę.
Słabo.
Jeszcze jedną rundę. Muszę zagrać. Tium, tium, tium.
Fajne pewnie.
Hop, widzowie.
Ja dalej ci nie dojdę.
Hop, hop.
Czy ty...
Kurde, ale ciężko go postawić później na koła.
Nie, właśnie ja...
Ale jak lecisz. Hop. Hop, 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 hop.
Po tej rundzie daj mi to, ja im pokażę, okej?
Hop, hop.
Lub jak spieprz. Mogę? Im pokażę?
Poczekaj, poczekaj, tylko dojadę.
Mhm.
Co ty, mały Michał? Gramy sobie. Hop. O, na wsteku. Myślałem, że się uda. Na steku.
Nie da się.
Oczywiście widzowie, u nas, u mnie na kanale wbił short tygodniowy. Będzie tydzień suwów z GTA.
Czyli codziennie jakiegoś suwa będę robił. Łop.
Ja wiem, czy 7 jest słów tutaj.
Jest i to więcej niż 7. Nawet na 2 tygodnie bym mógł nagrać, ale...
Ciężko będzie znajdywać.
Tak, bo się będą już mi mylić, tak jak widzisz. Chciałem dzisiaj Sultana, ale już jest. Hop. I hop, następna ściana jest moja. Wow, i futka. Dobra, parkujemy. No jest widzowie. Teraz zobaczymy, jak sobie Michu poradzi. On teraz prowadzi, a ja będę mówił. Hopa. Jeżeli dobicie 100 subskrypcji na moim kanale do kwietnia, to nagram live'a. A jak nie, to nie nagram, ponieważ obiecałem, że na 100 subskrypcji nagram live'ika, a
Kurde.
mam fajną gierkę już w zanadrzu na Roblox z Michu.
Paintball?
Tak, ale to będzie trzeba prywatny kupić.
No to
Albo Jailbreak.
prywatny jailbreak jest tańszy, więc prędzej jailbreak. Bo tam 4, bo tam 500 robuxów prywatny na paintballu, a na jailbreak 100. Więc jailbreak.
A to zawody będą.
Jestem słaby, widzowie. Znaczy nie no, no bo patrzcie.
Ja miałem kiedyś milion.
Milion? To ja ci umiem zrobić.
Tak. <laughs> Zrobisz chyba w gacie.
Okej. Okej.
No, widzicie, widzowie.
Dobra, ja stresuję się.
Bil, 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 bil. Tak się jeździ po chałupach. Ptaszek mu się wyświetlił.
Milion.
Ale już go nie postawisz.
1 600 000. I plusowe jeszcze.
Dobra, telefon do mnie. Wraca.
Dostałem paczkę jakąś.
Tak, BMX paczka. Widzowie, musimy otworzyć, tylko jakby mi mógł pokazać, jak to się robi. Michu, weź mi pokaż.
No to tam.
Gdzie? Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? <laughs> Siodełko!
Siodełko.
Pizza! Założę mu, zrobię mu na złość.
Ja tak.
Nie no, fajnego ma tego BMX-a.
Mogę przemalować.
Co masz jeszcze? O, kolor? O ja!
Ramy, siodełka mogę.
To zrobię ci fajny kolorek, ok? Twoje dwa ulubione kolory, Michu?
Okej. Moje niebieskie i fioletowe.
No dobra. Jak namierzę fiolet, to ci zrobię, a jak nie, to... No nie mogę namierzyć.
Nie zrobię.
Widzicie? Dobra, będzie miał białego całego.
Trudno się mówi.
Hopa. Żółty, żółty, żółty.
Tak.
Żółty, hop. Dobra, widzowie, ja muszę na chwilę cięcie zrobić, więc zaraz się...
Miladika.
Dobra, widzowie, tak mu zrobiłem tego BMX-a, nie wiem, czy będzie zadowolony. O, fiolet!
<laughs> Znalazłeś.
Znaczy, no jakiś taki gejowski ten fiolet, ale ciul.
<laughs> Od kiedy fiolet może być gejowski?
Zmienię mu kierę, jak mogę. Ej, czemu ty masz aż 4 rodzaje, a jak ja w to grałem, to była tylko jedna kierownica.
No nie wiem. Magia.
Hop, o, w pizzę, będziemy jeździć na pizzy. 4 litery będziemy mieli w François.
Gdzie on jest?
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Tu jest!
Gdzie on jest?
No nie wiem, no.
Nie wiem, jestem... Dzisiaj humorek jest dobry i dużo gadam. Czyli...
Jest good. Good morning.
Good, good, very good. Czy tam jak... Nie! Backflip mi się udał.
Good morning, teacher.
Pierdzieling.
Ty też ma, każda laska lubi.
Nie zwracajcie uwagi.
Nie, bo już zawsze śpiewam, jak idę na atak.
Hopa!
Jakim cudem dostałeś?
Łopa! Ło, chciałem backflipa strzelić.
Dobrze, jestem dobry.
Nie, spadłem! Nie! Nie! No way! No jedź!
Motherfucker. No way. No way.
Czy ty nie umiesz robić głupich trików? Nie, nie spadaj! Nie!
A co jak tak?
Hop, no prostuj się, głupi. Postaram się na jakiejś wysokiej rampie odwalić kaskaderkę. O, typu takiej. Chociaż to nie było za wysokie, ale udało się.
Bardzo się udało. Good morning.
Tu mi się udać może, może ja go opanuję.
Może, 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 może.
Może jest długie i szerokie? Zamknij dziób, bo walłem słup.
Aha.
400, niecałe tysięcy. Oj widzowie, masakra. Ten oto pan, czyli Michu, nawala w myszkę i mnie rozprasza.
Nawala w myszkę.
Nawet trików nie mogę sobie zrobić.
Już się napocił, chłop.
Dobra, udało mi się kierownicą zakręcić.
No, to najważniejsze.
Hop. Hop, hop. Wow, poczwórny. Czy tam potrójny, możecie sobie policzyć. Bo mi się nie chce.
Nie chcę, nie chcę, nie chcę. Nie chcieć, nie chcieć, nie chcieć, nie chcieć.
A ty w łeb nie chciesz?
Ja uciekam.
Ja zawsze wypadam z któregoś z zakrętów. Ej, ale mnie piskło na dach.
Ja uciekam.
Uuu, nie udało się.
Mam pół HP, ja uciekam. Ja uciekam, bo mam pół HP. Ja kontra różowy, ale easy win.
Zrobić jakiegoś 360 całym rowerem. Nie, backflip. Jak się robiło 360, widzowie? Wiecie może, czy nie? Bo ja już nie pamiętam. Było 180.
No.
Czyli 360 też jakoś w prototypie tego się robiło.
Ta.
Było 540.
Ta.
Hop. 540 zrobiłem. Tylko żem się rozpierniczył.
To nie zrobiłeś. Wygrałem!
<laughs> Dobra, widzowie, kończymy to odcinek, bo mi się dzisiaj nie chce.
<laughs>
O!
Płatne. Kup mi.
O.
Kup mi.
Kupić to ci mogę gaganie.
Mamę, mamę. <laughs>
Gaganie, żebyś nie szczekał, więc cześć! A!